Za nami siedemnasta edycja siatkarskiego turnieju Amica Cup. W ostatnim meczu zawodów Grupa Azoty Chemik Police pokonał mistrza Niemiec Sportklub Drezno trzy do jednego.
Turniej na pewno był wymagający dla nas, bo bardzo dobre zespoły po przeciwnej stronie siatki. Na początek pięć setów z Rzeszowem to już można powiedzieć taka tradycja, bo też w play-offach <laughs> te mecze zawsze były bardzo zacięte. No i ten pierwszy mecz dał nam w kość i wczoraj może słabsza dyspozycja, ale cieszy to, że dzisiaj znowu potrafiłyśmy się odbudować.
Pomimo przegranej na zakończenie turnieju, drużyna z Drezna zwyciężyła w końcowej klasyfikacji, wyprzedzając inną niemiecką ekipę, Sportklub Potsdam, dzięki wygranej w bezpośrednim meczu. Trzecie miejsce zajął Chemik Police, a tuż za podium znalazł się DevelopRes Rzeszów.
Pierwszy raz w ciągu siedemnastu lat taka nastąpiła dzisiaj, że musiały być liczone punkty, sety i bezpośrednie pojedynki między tymi zespołami, które miały równą ilość punktów i setów.
Dla wszystkich drużyn turniej rozgrywany w Szamotułach był jednym z ostatnich sprawdzianów przed startem zmagań ligowych.
Cały czas tej formy szukamy, bo tak naprawdę cały czas yy, trenujemy w okrojonym składzie. Jeszcze nie ma dwóch dziewczyn, które były w reprezentacjach. Także czekamy i myślę, że ta optymalna forma jeszcze, jeszcze przyjdzie na pewno.
Organizatorzy już teraz zapraszają na kolejną edycję turnieju, która odbędzie się za rok.